Dzień dobry, jestem Michał Kurowski i chciałem Wam przedstawić moją pasję, czyli puzzle. E, towarzyszą mi w sumie od, od, od dziecka, zawsze to była moja pasja, podobnie jak klocki Lego, wszelkie budowanie, układanie. Dlaczego puzzle? W sumie w czasach mojej młodości były łatwo dostępne, były dosyć tanie, e, więc nie było wtedy jeszcze laptopa, komputerów, nie było gier wideo za bardzo, więc, więc na tym to była moja ulubiona zabawka. Nie potrzebowałem samochodzików, jakichś innych, innych zabawek. To są puzzle, które zajęły mi najwięcej czasu. trzy tysiące puzli e, przedstawiające taki sielski obrazek wsi. Tak wygląda moje, moje stanowisko. E, od dwóch dni układam sobie właśnie Pietrapertosę we Włoszech, więc jest to też fajna wycieczka za granicę w fajny, ciepły klimat. Zapraszam serdecznie telewidzów telewizji Imperium do obejrzenia pełnego odcinka z moim udziałem.